Kornela Maśnik po lewej i Milena po prawej stronie stołu. I pozwolne ustawienie. Zawodnicy szukają jak najlepszej pozycji startowej. Tu się liczy każde ułożenie palca, dłoni. I ruszyły! Panie i panowie, konsultacja sędziów. Zobaczyli faul, obopólny faul, jednoczesny, nikt nie dostaje faula. I wracamy do rywalizacji. Kornelia Maśnik z lewej strony sceny i Milena Morczyńska. Strona prawa, lewa ręka plus 60 kilo. 12. Puchar Polski Tczew 2011. I rozerwanie. Teraz zawodniczki zostaną związane paskiem sędziowskim. Panie i panowie, sędzia główny stołu Wiktor Zakicki wiąże zawodniczki paskiem. Teraz albo pęknie pasek, albo zobaczymy zwyciężczynię. To jest! Czy są kibice z Goszcza? A z Grudziądza? No to pomóżcie im!
Dawaj, Kornela, dasz radę. Dobrze, Kornela! Dawaj, Kornela!
Goszczo czy Grudziądz? Milena Morczyńska lepsza. I kolejna kategoria.